Cześć mistrzynie i mistrzowie, dzisiaj będzie temat poważny i smutny. Smutny dla mnie oczywiście. I temat widzicie, temat jest jasny. Być może trochę prowokacyjny, ale mi się wydaje, że nie, że już nie. Dla mnie smutny, dlatego że zacząłem właśnie te dwa i pół roku temu grać w te szachy, czy, czy coś takiego. Miałem dwa i pół roku temu tą piątą kategorię w czasach, kiedy było dwa lata temu czy trzy, tak? Jakoś tak. Naj, najlepszy, najlepszy, najlepszy szał. Największy szał, yy, największy boom na polskie szachy, kiedy działo się, no działy się rzeczy fenomenalne i w internetach i tak dalej. Ja jeszcze nic nie umiałem. Nic nie umiałem i trochę smutno mi z tego powodu. Ja pamiętam, że widziałem jakieś partie, czy coś próbowałem odpalać, ale ja po dwóch, <laughs> trzech ruchach nie wiedziałem, co się dzieje. Było to trochę przygnębiające, ale i pozytywne, no bo widziałem, że, że wszyscy działają, wszyscy się rozwijają, wszyscy chcą iść w jakąś strukturę i to mnie jakoś zaraziło i sam postanowiłem, że zacznę sobie grać na stare lata w szachy. No i minęło, minęło dwa i pół roku, no i stwierdziłem, że no właściwie polskie szachy umarły. Jakkolwiek to nie brzmi dramatycznie, ale tak mi się wydaje, że właściwie takie poważne szachy yy, profesjonalne umarły i to jest smutne. Yy, I zaraz przejdziemy, zanim przejdziemy do, dia- do diagnozy, do jakiegoś w cudzysłowie lece- leczenia, no to jako psychologa najważniejsze jest to, żeby uświadomić sobie problem, czy jest, czy go nie ma. Czy się mylę, czy nie mylę się, czy, czy jest jakoś inaczej. Leczenie jest później, no bo jak nie uzmysłowimy sobie, czy nie zaakceptujemy tego, że coś jest nie tak, no to, to nie ma sensu. To dalszy filmik, czy dalsze pierdzielenie nie ma zupełnie sensu. Więc e, zacznijmy może od tego, co trochę przelało czarę goryczy. Czarę goryczy przela, przelał FIDE Grand Swiss. Jest to jeden z pierwszych turniejów, które tak śledziłem naprawdę, które fantastycznie mi się śledziło. Fantastyczna gierka, długie, ciekawe partie. To chyba jest najpoważniejszy Open. Najwięcej zawodników, najmocniejszych. No, przegrywasz i tak grasz z zawodnikiem nadal z topu, więc to jest zabawne. Ten turniej poszedł ogólnie rzecz biorąc kiepsko. Być może łamane na tragicznie. A nie, nie musiało tak być. U kobiet to dramat. Przejdziemy do tego. U facetów No, u facetów po kolei, może po kolei. Był Szymon Gumularz, był Mateusz Bartel i Radosław Wojtaszek. Szymon. Szymon rozpoczął fenomenalnie. Był jednym z underdogów i właściwie po czwartej rundzie, czy po piątej, tu z Firużem zremisował w czwartym, na czwartym stole, później zagrał z Jakubojewem e, też remis i później no dramat. Później dramat. Ale nie zdziwiło mnie to, bo ja obejrzałem jeden wywiad i powiedziałem do mojego kolegi szachisty utytułowanego, że to jest dramatyczny wywiad. I kurde, że nie będzie dobrze. I, i nie wiem, czy tam nie ma psychologów, czy, czy, czy w ogóle o co chodzi. Co, czemu tak jest w tym najwyższym profesjonalnym, profesjonalnych szachach, ale coś jest nie tak. I zacznijmy, zaczniemy od Szymona. To jest jego wywiad po remisie z Firu. Firuzią.
That as well.
And tell us in general about your chess career. What are you doing, you know, uh, outside of this tournament? Are you traveling the world, playing other tournaments? Uh, what's going on?
Well, um, I play chess, let's say professionally. I would call myself semi-professional because I it's sort of in between playing and coaching in my case. I also study in the, at the university, but that's I, I mostly connect my career with chess one way or the other. Maybe if it goes very well, maybe I'll be professional, but for now it stays sort of, you know, at this semi-pro level.
What do you study?
No nie wiem. Ja wiem, że jestem starym dziadem, już długo żyję. Ale nie może Szymek tak mówić w trakcie turnieju. Zwłaszcza, że widziałem wywiady z Woodwardem, z Miszą i tymi młodymi, mega utalentowanymi, którzy zaszli mega wysoko, którzy dostali, na, którzy dostali teraz nawet dzikie karty od prezydenta FIDE. Woodward, Miszta i tam jeszcze, jeszcze parę osób, nie? Chyba Faustyna Fa, Orio, nie? Faustyna Orio i, i, i pozostali. Jeszcze chyba dwóch. Nie chcę, nie chcę skłamać, ale jakichś młodziaków. No i Szymon opowiada, że yy, no słyszeliście, co opowiada. No i ja sobie myślę, kurde, no nie. No to przecież mówię do właśnie tego znajomego szachisty utytułowanego, że to jest, to jest kurde samobójstwo. To jest handicap dla, to jest totalny handicap dla jego przeciwników przyszłych. No i kurde, no i tak się okazało, że tak było. No Nie, no, no jestem tak trochę, nie, nie, trochę trenuję, trochę się uczę. No zobaczymy, jak mi pójdzie dobrze w tym turnieju, no to może pomyślę o profesjonalizmie. To nie o to chodzi. Chodzi, Szymon był z, z, fantastycznie mu szło z pozycji underdoga. I to nie chodzi o to, jak on czuje, bo on może tak czuć i to jest super. Jak to psycholog mówi, super, że tak czujesz. Natomiast nie możesz tego powiedzieć. Jak w trakcie partii nie mówisz, że według mnie ta pozycja jest kiepska moja. Tego nie mówisz, no tak jak w pokerze nie mówisz, jakie masz karty, tak samo tego nie mówisz, jakby, bo nikt nie chciał grać z Szymonem. Jakby żaden z tych topowych, Szymon to był najgorszy przeciwnik dla nich. Co było widać bo w pierwszych rundach, ponieważ nic nie mogą zyskać, a tylko przegrać, a Szymon gra świetnie w szachy. I Szymon podczas takiego wywiadu, po, po tym pytaniu, mówi, że dobrze mi idzie turniej. Jestem w formie. Mam ciekawe mm, przygotowania. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie kciuki. Czy coś w tym stylu. Albo myślę o drugim skoku jak Adam Małysz. Introwertyczny, troszeczkę zamknięty. Niech będzie. Skupmy się na drugim skoku. No i wtedy nikt nie chce grać z Szymonem. No nikt nie... No, myślę sobie, ja, tylko kurde, młody, fantastycznie gra. Tylko mogę przegrać, jeszcze pewny siebie. Jeszcze pewny siebie, zadowolony, cieszy się. A tak totalny handicap, no nie wiem, no tak semi-program, trochę trenuję, trochę nie trenuję, jak mi pójdzie dobrze, no to, to już jest plus jeden dla niego. I później, żeby nie mówić wam, szósta runda, jedna chyba z największych w top na tych, na tych, tu nie zadania szachowe, fajnie, że zadania, ale największych w top, niestety, w, do nie woman, nie wiem czemu zadania poszły, no ale powiedzmy, że zadania. Open, szósta runda, zagrał i chyba od tej partii wszystko poszło nie tak. Totalną miniaturkę białymi właśnie, bo może białym. Poszedł yy, prosty gambit hetmański, normalna, nic, nic szczególnego. Czarny dobrze stanął, ale biały też nie ma jakiś, chociaż kurde, no nie wygląda jakoś fenomenalnie ta pozycja, zwłaszcza że mnóstwo czasu. Michał, no i okej. Posz, ciekawe, agresywnie, interesująco. Poszło skoczek E cztery. Ten, to cofnięcie się tego gońca na H cztery to było chyba zwiastun wszystkich, bo to chyba idea była, żeby zagrać goniec E siedem chociażby. No, goniec F cztery, może goniec E trzy, no tego typu ruchy.
Goniec H cztery było kiepskim, chociaż ja rozum-, rozumiem ideę Szymona, że po prostu chciał trzymać to pole, nie? Ale tu jest ruch H sześć, który no naprawdę jest kurde ruchem, no, no nie, nie, nie dla białych ludzi. No i tu trzeba już się przyznać do błędu i zagrać goniec E siedem. No już tak człowiek nie zagra. No, miał wcześniej goniec E siedem, które było naprawdę dobrym ruchem. No to teraz ze stratą tempa nie. I poszło straszny blunder. Wieża F cztery. Wieża F cztery, co ja się na początku myślałem, że nawet skoczek G trzy. No ale no okej, skoczek G trzy, jeszcze mamy F trzy. Nie, jeszcze powiedzmy. A tu je, właściwie to by był jednoruchowy, no ale dwuruchowy blunder poszedł. No i właściwie grozimy matem. No i tak myślałem, no może Szymon tu będzie chciał i tak sobie to oglądałem na żywo, no ale mamy ten ruch. No i nie możemy zbić, no bo jest mat. Nie możemy zbić, bo jest mat. Nie możemy zbić. No i nie mo-, no odejście, no to, to, to pewnie trzeba odejść, no ale tu. Tu nawet nie odbijamy tego skoczka, bo jest mat. No więc tak, no i później nie lepiej poszło. No i, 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 i się posypało. Więc mamy Szymona. E, wracamy teraz, no, no szkoda, ale okej, wracamy do e, pozostałych prof-, profesjonalnych szachistów. E, kolejnym profesjonalnym szachistą jest mistrz Polski z tego roku. Najlepszy nasz zawodnik, Paweł Teclaf. Wywiad sprzed, nie wiem, niedawna. Eee, jak długo masz jakieś plany, marzenia? Na pewno przez najbliższe kilka lat na dużych robot, dopóki nie ustabilizuję się finansowo, a potem zobaczę. Mm. Eee, kto był lub nadal jest twoim trenerem? Moim pierwszym trenerem poza ojcem był Piotr Kwidziński, ale trenerem, który był architektem mojego sukcesu, to pan Jędrzej Długosz. Teraz to jest zdanie. Teraz od ponad dwóch lat nie mam trenera, ponieważ nie gram profesjonalnie. Aha. No kurde, no to ja dwa lata tutaj, jak z tym angielskim zostałem. Ja myślę, no co jest, kurde, to jest żart. No myślę sobie, to jest jakieś nieporozumienie. Przechodzimy do FIDE Top. Jesteśmy już tragicznie, coraz spadamy po prostu jak tylko możemy. Nasi najważniejsi zawodnicy. O, widzę, że teraz jeszcze FIDE się... No i może i dobrze. Ale w każdym razie... O dobra, tutaj Magnus, ok, Norwegia to nie my. No, Polska. Dobra, jest. Już sprawdziliśmy. Mamy Paweł, mistrz Polski, nie gra profesjonalnie w, w szachy. Bartosz jest trenerem kadry.
Tak? Juniorów? Albo nie juniorów? Kacper Piorun, ok, gra. Yy, Szymon Gumularz, amator, semi-pro. Yy, Paweł to w ogóle amator całkowity. Przecho- yy, przechodzimy do yy, najważniejszych nazwisk. Teraz. Jan Krzysztof Duda zrezygnował z szachów klasycznych. Janek zrezygnował. Tu mamy jego turnieje z tego roku. Dwa klasyczne, ostatnie miejsce. I tu, tu całkiem nieźle. Szóste chyba. Na osiemnaście partii wygrał jedną. Radek Wojtaszek fantastycznie zagrał turniej Akibi Rubinsteina. Pokonał Bluebauma nawet, który awansował do turnieju kandydatów. Natomiast no w Grand, FIDE Grand Swiss dramat to mało powiedziane. To ja, ja nie wiem, czy on ostatnich szachownic nie, nie zajmował pod koniec, na, na początku, żeby was nie okłamać. Później się odbił jakoś. Runda czwarta, piąta. To kiedy Szymon był bardzo wysoko, to Radek, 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 nie, dobra, to może nie, nie, no czterdziesta, remis w czterdziestej, szósta to będzie szósta runda, na pewno wyżej nie może, a przegrana na czterdziestej z Korobowem, <laughs> czyli runda siódma, czyli właściwie no to no turniej do, tu będzie chyba na samym końcu, nie, miał mniej niż Divya chyba punktów w trakcie, tak. Remis na czterdziestej dziewiątej szachownicy. Okej, i ósma tu już też remis jeszcze w ósmej. Chyba ostatnie trzy rundy mu dobrze poszło. Tu już na pięćdziesiątej grał. To jest na samym szarym końcu. I tak, i tu już powygrywał Radek ostatnie dwie z przeciwnikiem Uzbekistan dwa czterysta osiemdziesiąt osiem, ok, lokalnym, spoko. No i chyba dziesiątka też wygrana, więc chyba skończył pięć i pół. Spra- sprawdźmy wyniki końcowe. Radek miał piątkę miał?
Coś takiego, tak, pięć i pół, pięć i pół. Stracił troszkę oczek. sześćdziesiąte piąte miejsce. Eee, Szymon niestety cztery i pół. Jak widzicie, końcówka po wywiadzie bez szału. Tu Radka, zobaczmy, co tu się działo. No to widzicie, początek. Ostatnie właściwie trzy rundy. No jakoś tak, jak się mówi, że w Szwajcarze trzy rundy ostatnie najważniejsze. No i Mateusz. Mateusz Bartew super grał na początku, jak u Szymona końcówka. Eee, więc właściwie <laughs> chłopaki grali o coś. Szymon z Mateuszem i niestety e, końcówka gorzej. Radek już nie grał o nic, to końcówkę trochę lepiej. Di- Divia w sekcji Open pięć punktów. No to jest coś niesamowitego. dwa czterysta siedemdziesiąt. Jak również druga zawodniczka, to fantastycznie, że one wystąpiły. E, chyba miała tyle punktów co Radek. Przejdźmy do Mateusza. Mateusz, tak jak Radek, już starsi, koło czterdziestki. Ostatni muszkieterowie. To są chyba ostatni zawodnicy, którzy jeszcze są profesjonalistami, aczkolwiek uważam, że stać ich na wygranie turnieju jakiegoś ważnego, aczkolwiek myślę, że już do turnieju kandydatów nie awansują. Że, że to już jest troszkę za wysoko. Ale mam nadzieję, że się mylę. Tu mam jeszcze wynik, e, ra, ra, największy, jeden z, z większych sukcesów Radka e, w dwa tysiące osiemnastym roku. Fantastyczny wynik. Patrzcie, jakie nazwiska jeszcze. E, Peter Leko, Kramnik, e, Anish Giri, zwycięzca obecny. No, Anand, no więc, ale to jednak było siedem dobrych lat temu. Ale jeszcze no, próbujemy, więc mamy w takim razie ostatni muszkieterowie. Bo jeszcze chciałem, no Rad, e, Janka już y, przeanalizowaliśmy. Radek nie chce grać w szachy, szachy, szachy klasyczne. Okej. Okay. Rozumiem. I tak się trzeba cieszyć. Tu mamy wynik jeszcze z olimpiad od czasu, który e, zacząłem się interesować szachami. Więc mamy tak. Janek nie. Radek z Mateuszem ostatni, ale to już jest rocznik.
No, ostatnie podrygi takie, powiedzmy. O czym mówię? No bo tak jak, dlaczego olimpiadę pokazałem? My na olimpiadzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku walczyliśmy o, zło-, o, o medal. Walczyliśmy o medal. To nie jest tak, że my jesteśmy jakimś krajem na sto dziewięćdziesiąt drużyn, żeby was nie... Mi się wydaje, że mniej więcej tyle było federacji. My walczyliśmy o medal. To naprawdę miała być konkretna paka. Eee, zdobyli aż trzy medale, dwa złote w strefie indywidualnej. Eee, nie udało się medalu drużynowego. Jasne, to miało być naprawdę, to, o, Gukesh tu nieźle sobie śmigał. W każdym razie tu Oliwia się fantastycznie zagrała. Eee, Polacy zagrali jak zagrali. To jest dwa tysiące dwudziesty drugi czy dwudziesty czwarty, żeby was nie skłamać. dwadzieścia dwa, tak. Wtedy jeszcze nie, nie miałem pojęcia żadnego o szachach, nic nie, nie rozumiałem, nic nie wiedziałem, nawet wiem, że mieliśmy walczyć e, o coś, ale coś poszło nie tak, Janek coś nie grał, trochę grał, no nie było szału. E, więc to mamy olimpiadę, więc mówimy o kraju, który naprawdę, naprawdę coś znaczył. dwa tysiące dwudziesty czwarty to już chyba niżej, niższe miejsce. To już chyba też mieliśmy siódmy, siódmy czy ósmy numer startowy, a chyba zakończyliśmy, żeby was nie skłamać, już, już wynik był bardzo kiepski. To było rok temu, prawda? Tu już wynik dwudziesty drugi, tak, tu już, tu już się posypało wszystko. Yy, zjechaliśmy składem, jak widzicie, takim. Szymon, Janek, Kacper, Radek, Mateusz. I już troszeczkę, już troszeczkę, troszeczkę byliśmy za słabi. E, tu Mateusz z tym złotym medalem na piątej szachownicy w dwa tysiące dwudziestym drugim. E, więc, no jak widzicie, no stara gwardia, jeszcze Mateusz, Radek, ale to już, tak jak mówiłem, no uwielbiam śledzić i trzymam kciuki, ale sądzę, że już o te najwyższe nie uda nam się walczyć. No i przechodzimy do młodych. No i u młodych, tak jak widzieliście, jest totalny, totalny dramat. Nie wiem, co się stało, nie wiem, jaka jest diagnoza, co jest nie tak, ale Szymon semi-pro, Paweł nie, nie, <laughs> Paweł jest amatorem, mistrz Polski. Dodatkowo jest jakaś taka moda, że szachy klasyczne w Polsce to już nikt nie gra. No właściwie Jak ja zaczynałem, to Dawid wbijał normy, chyba Anton Chess też chyba jeszcze grał w klasykę, jak teraz nie gra, ma jakiś normal nie gra, Dawid też nie gra, kto jeszcze nie gra? Szparów bił G M, a mówi, że nie będzie grał. To kto ma grać? Tutaj Woodward, Mishra, yy, o, Faust, Oro cisną w ogóle, nie boją się niczego, a nie, nie gramy. Nie, nie wiem, jaki jest powód, jakby nie kumam idei, ale widzę, że pogramy sobie Titled Tuesday i jest git. No to jest no, dla emerytów, dla starych dziadów to jest gra, a nie dla, dla młodych, którzy naprawdę chcą coś osiągnąć, tak mi się wydaje. Więc szkoda i no i no jak widzicie, no nie wiem, jaki jest powód, nie wiem, czy nie ma dofinansowania, nie ma stypendiów, nie wiem, co, o co chodzi. Czy po prostu być może być może to był taki pik, ogromnie wysoki pik i z Jankiem, który był samotnym muszkieterem, który fantastycznie sobie sam radził, bez żadnego wsparcia, doskonale prowadzony, z ogromnym talentem i on nie potrzebował ani federacji, ani niczego, żeby takie sukcesy osiągnąć. Był w turnieju kandydatów jako jedyny Polak. No i szło to, no i szło to, no ale, ale to był taki pik i, i wracamy do takiej średniej. No Janek jak będzie chciał kiedyś wrócić, no to jak Anish Giri będzie w stanie wrócić i sobie zagrać, być może awansować kiedyś na turniej kandydatów. A pozostali, no to Mateusz i Radek już będą za starzy, a tamci już nie grają. No semi pro, no nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że kurde Dawid Kubacki mm, w trakcie turnieju, czy przed turniejem, czy po, mówi, że no nie ma wsparcia, nie ma pieniędzy za bardzo, no musi jakoś działać, no to jest turniej czterech skoczni, no to troszeczkę dobrze mu idzie po dwóch konkursach, ale no tutaj leci troszeczkę dzieciaków podszkolić w Wiśle, e, trochę online pouczyć e, z Zakopanem grupę, e, popatrzeć, nie wiem, W F-u pouczyć, no jakby to jest kuriozalne, no to jakby to sobie nikt nie wyobraża. Dawid, ty masz skupić się na skokach, ty graj, skacz, nie graj, tylko skacz i, i walcz o medale, a nie mi, kurde, <laughs> ucz dzieciaków, kurde, jakiś, czy coś, czy jakichś biznesmenów, miliarderów z Ameryki za tysiąc złotych za godzinę. Tylko, no ty masz Ty masz, ty masz awansować na turniej kandydatów albo być blisko, walczyć. Jak właśnie Mishra czy Woodward, którzy byli chyba na piątym i na siódmym miejscu. No to właściwie oni, no ty, no nic nie zabrakło, no tyle. E, więc e, jedyną osobą, która tak mi się wydaje, no i właśnie, bo jeszcze chciałem wam pokazać z Polanicy, no o to chodzi, że tu mamy tych młodych, no to Paweł dziewiąte, Jan Klimkowski dziesiąte, no. E, jeszcze pewnie jest szansa, bo ja coś czuję, że, że tylko żeby nikogo nie podłamało, no. Z tego co ja widzę, no to ja widzę tylko Kuba Kozakowski. On ma misję Katar, on chce coś, coś osiągnąć, walczyć. Czy ma wsparcie jakieś finansowe z federacji? Nie wiem. Wydawało mi się, że rok temu nie miał jakiegoś za dużego, ale nie chcę się tutaj yy, za dużo na ten temat rozwodzić, bo nie o to chodzi. Granie w internecie dobre jest dla starych dziadów, ale trzeba jechać do przodu, trzeba zdobywać fantastyczne wyniki, bo Polskę na to stać, tak mi się wydaje. A może, a może po prostu nie stać, może to po prostu taki zryw, niesamowity pik i wracamy do normy, no, do takiej średniej. Chociaż osobiście smutno, bo to się też przekłada na, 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 na biznes, na, na, na to, co się dzieje, jakieś... <laughs> Tak, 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 synu, będzie, będzie. Eee, mała przerwa. No więc widzicie, no tak mi się wydaje, że kończąc ten przydługawy wywód, yy, no że być może Kuba będzie jeszcze próbował, no ale, no ale no, troszkę polskie szachy umarły no, na takim profesjonalnym poziomie, no i jest smutno mi z tego powodu, bo chyba to ciągnie młodych. Z biznesowego, z biznesowego, z bi, biznesowego spojrzenia, czy też to ma sens. Też to ma sens, bo lepsi ciągną słabszych, jest hype, są sponsorzy z biznesowego punktu widzenia, więc no to idzie wtedy do przodu. No ale jak to Magnus mówi, no szachy to nie, to nie jest poważny sport. No i niestety w Polsce to widać, no i tym smutnym filmikiem mam nadzieję, że za parę lat odwołam też słowa i będziemy mieli paru profesjonalnych szachistów, którzy się utrzymują z gry w szachy, w wsparciu federacji i tak dalej, i tak dalej. Ale no, boję się, że może być inaczej. A jeszcze oliwy do ognia dolał ostatni filmik z Azerbejdżanu, Azerbejdżanu, gdzie jest Grand Prix Baku, w którym no, fantastycznie Radżabow uczy Leclerca i Hamiltona, jak tu grać i tak dalej, i tak dalej. No, dwóch z najbardziej rozpoznawalnych postaci, zawodników, sportowców na całym świecie, doskonałych kierowców Formuły jeden. No to taka reklama i takie, no taka reklama sportu narodowego Azerbejdżanu, no to to jest, dajcie, to ciężko nawet na miliony przeliczyć. No to, to, to jest coś niesamowitego i widać, że, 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 że inne kraje tym żyją, potrafią znaleźć fajne miejsce, potrafią znaleźć fajne jakieś idee biznesowe, pokazać, że Azerbejdżan <laughs> na przykład, czy różne kraje są mocni, tak jak widać Niemcy, Vincent, Bluebaum, Stany Zjednoczone, Indie, no, Francja to może no Iran prędzej, no bo to, no ale niech będzie, że to Francja, Iran też, no szkoda, szkoda, no ale jest jak jest, no. Tak jak mówiłem, te kanały to już szczerze powiedziawszy śledzę tylko tych, którzy coś naprawdę chcą osiągnąć. Mi się to podoba. No nie wiem, nawet jak Jasku chce wbić F M A, to też jest fajne. Eee, Kuba jak chce coś wbić, też jest fantastycznie, a reszta no to tak gra w taką gierkę, no to my dziady sobie możemy posiedzieć w Powsinie i sobie pograć. Czy w internecie w jakiś Untitled, <laughs> Untitled Sunday. A jak chcę, że tu młodzi, kurde, cisnęli o najwyższe i pokazali, że Polacy są wow, a nie, że tam, no, że coś tak, takie. No szkoda. No, jest jak jest, nic nie poradzimy. Może się kiedyś polepszy, może będzie dobra, y, mm, dobra atmosfera do budowy fajnych, y, fajnego sportu, fajnych zawodników, y, fajnej reprezentacji i no i tyle w naszym kraju. I tego nam, y, wam <laughs> i sobie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.